Czy Bóg coś kolekcjonuje, zbiera? Jeden z psalmów mówi, że tak się dzieje i jest to bardzo osobista kolekcja dla Boga i dla człowieka. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daję. Dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Dalej o słowach, które choć słowami są Boga, to jednak brzmią jakoś tak zaskakująco ludzko i chyba tak wyraziście mocno trafiają do naszych serc. Psalm pięćdziesiąty szósty, werset dziewiąty daje nam odpowiedź na to pytanie, czy Bóg coś kolekcjonuje, czy Bóg coś zbiera. Byłem zaskoczony, gdy to odkryłem, bo pokazuje to jakąś niezwykłą prawdę o Bożym sercu. Co czytamy? Ty, Panie, pospisywałeś moje kroki tułacze, przechowałeś łzy moje w swoim bukłaku. Bóg zbiera łzy człowieka do swojego bukłaka. Obraz zaskakujący, obraz zadziwiający? Myślę, że tak, że warto nie przechodzić obok tego obojętnie, bo ten obraz Boga, który trzyma w ręku bukłak, czyli wykonane z zwierzęcej skóry naczynie, taką jakby torbę, torbę, w której zazwyczaj przechowuje się picie, wodę pitną, więc coś bezcennego. A Bóg zbiera do tego bukłaka twoje łzy. Twoje łzy. Takie jest Jego serce, taka jest Jego zadziwiająca kolekcja. Co mi to mówi? Mówi mi to, że Bóg ma niezwykłe serce, że potrafi się zatrzymać. Tu nie jest powiedziane, że On w tym czasie poucza, dopinguje, strzela kolejną mowę inspirującą, motywującą. Bóg po prostu jest. Milczy, towarzyszy i zbiera twoje łzy do naczynia, w którym przechowuje się wodę pitną. To pokazuje, jak te łzy są cenne. To pokazuje, jak Bóg liczy się z każdą ludzką łzą. Takie jest Jego serce, taka jest Jego pasja, taka jest Jego cierpliwość względem ciebie. Co to zmienia, kiedy odkryjesz taki, taki obraz Boga?
Boga, który się nie spieszy, Boga, który towarzyszy. To też jedno z imion Ducha Świętego, Paraklet, ten, który towarzyszy, pociesza i zbiera łzy do bukłaka. On potrafi świętować, on potrafi cieszyć się z tobą, cieszyć się tobą, ale jest też Bogiem, który zatrzymuje się, aby, no właśnie, zebrać łzy do bukłaka. Poświęć dzisiaj czas, żeby zachwycić się Bogiem, który ma dla ciebie takie serce. Poświęć czas, żeby zastanowić się, skoro Bóg ma takie serce dla ciebie, komu ty możesz okazać w ten sposób takie serce. Może będziesz jedyną osobą, która w ten sposób będzie reprezentować Boga tutaj na ziemi, w życiu tego człowieka, o którym właśnie pomyślałeś, pomyślałaś. Pomóż nam, Duchu Święty, przekuć to w pełne owoców działanie. Frajda życia z Bogiem tyle na dziś. Jeśli spodobało Ci się, wyraź aprobatę, zostaw jakiś komentarz i udostępnij to nagranie. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się już niedługo przy kolejnej okazji.